W następnym i jednocześnie przedostatnim odcinku Kapitana Bomby Kapitan Bomba przechytrzy majora Śryla. K***a, przechytrzył mnie. Następnie uda się w dżunglę, aby prowadzić działania partyzanckie. Tam spotka nieoczekiwanych sojuszników.
Co o tym mówi nasz kodeks honorowy?
Tymczasem major Śryl rozpocznie polowanie na bombę.
Odesłać tych gównowciągów do kopalni torfowych i sprowadzić oddział doborowych dodupyzaurów!
Dorwę skur... syna, choćbym się miał zesrać. Dowiemy się także, czy klienci Klaudii zorientują się, że to od niej mają kiłę. Ponadto zobaczymy, jak J J Torpeda pomaga chorążemu Gusiowi w brawurowej ucieczce z więzienia.
O kurwa! J J! Mówiłem ci, że ten skuterek nie ma hamulców!
To wszystko i nie tylko, bo część rzeczy możemy pominąć w następnym odcinku Kapitana Bomby.